Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie spytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Panie, dziś znowu zaczynam od nowa. Jeszcze nie wiem, jaki będzie ten dzień. Co mnie spotka, co się uda, a co może zaboli. Ale jedno wiem. Ty będziesz w tym wszystkim. Nie jako sędzia, ale jako ojciec, który kocha, zanim jeszcze zdążę coś zrobić dobrze. Dziękuję Ci, że mogę wstać, oddychać, zaczynać. Dziękuję, że nie liczysz moich wczorajszych błędów. Dziękuję, że nie rozliczasz moich potknięć, tylko po prostu chcesz, żebym wstał i poszedł za Tobą. Daj mi dziś serce roztropne, ale nie zamknięte. Serce, które potrafi wybierać miłość zamiast lęku. Serce, które potrafi przebaczać, nawet jeśli jeszcze samo boli. Panie, ucz mnie Twojej ekonomii miłości, tej, w której zawsze więcej się daje niż bierze, w której miłosierdzie więcej znaczy niż racja, a dobro ma zawsze ostatnie słowo.
Niech ten dzień stanie się spotkaniem z Tobą, z drugim człowiekiem, z samym sobą. Naucz mnie nie uciekać od trudnych chwil, bo może właśnie tam czekasz na mnie najbardziej. Jezu, nie chcę dziś niczego udowadniać, chcę po prostu być z Tobą. Niech Twoja miłość prowadzi mnie przez ten dzień. Niech uzdrawia to, co poranione, rozświetla to, co jeszcze niejasne i daje pokój serca, któremu potrzebuję wierzyć. Naucz mnie też dzisiaj takiego szukania Królestwa Bożego. Pochwalasz dzisiaj nieuczciwego człowieka, ale nie za jego nieuczciwość, tylko za spryt. Tak jakbyś mi chciał powiedzieć, zobacz, ten człowiek umiał walczyć o to, co ludzkie. Naucz mnie walczyć o Królestwo Boże w moim życiu. Szukać go za wszelką cenę, bym dzisiaj naprawdę chciał wchodzić w te wartości, które wypływają z Twojej Ewangelii. W miłość, pokorę, cichość, uprzejmość, łagodność, opanowanie, dobroć, żebym potrafił być prawdziwy, taki jak Ty, Jezu, podobny do Ciebie, żebym chciał wykorzystać dzisiaj każdą okazję, która mi się trafi, żeby przybliżyć się przez to do innych ludzi i do Królestwa Bożego. Na taki dzień chcę Tobie pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.